Cześć! Z tej strony FoxThePlayer i dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z gry Ratchet and Clank. Ostatnio skończyliśmy planetę e, e, właśnie e, Aridia i właśnie najpierw co zrobię...
I got some great bargains for you.
A nie, dobra, mam naboi dużo. Nie, nie będziemy zdobywać jakichś naboi, bo w grze zdobywamy e, cały czas te naboje, więc jednak się nie przydadzą.
Oh, that's a nice one.
I w tej, e, teraz w tym odcinku pójdziemy sobie na planetę Eudora, która jest jedyną teraz odblokowaną planetą, bo nie mam nigdzie innej. No przecież to można zobaczyć. E, oczywiście tutaj na Aridii mamy tylko do zdobycia jedną złotą śrubkę i musimy oddać prize to agent, czyli nagrodę, e, właśnie musimy oddać nagrodę dla e, tego agenta, ale idziemy do Eudory i od razu w tej, na tej planecie sobie będziemy od razu sto procent gry, więc tutaj na pewno tutaj już nie wrócę. Ja wiadomo też nie wrócę w tej grze, bo nie do końca wiem, gdzie są wszystkie złote śrubki, dlatego że wiadomo, e, już dawno oglądałem serię u Sharge'a, albo też nawet dawno grałem, więc tutaj też wam nie powiem, gdzie co jest. Oczywiście zaraz będzie scenka, więc nie będę wam przeszkadzał.
Yes, quite lovely. That should just about do it. Commander, we are finished with this world. Commence towing our planet to its next destination. Lieutenant!
Yes, sir.
You have fulfilled your tree quota. Barely.
We are ready to return to base.
Not so fast, Lieutenant. Just because we don't need any more trees doesn't mean they should have them. Destroy everything. <laughs>
No i właśnie musimy się spieszyć, bo Drex chce zniszczyć całą planetę. Oczywiście tutaj to oglądałem filmik. No i jesteśmy na planecie Eudora, która jest jedną z planet kolorowych. I jeśli chodzi o grafikę w tej części, a przeskalowanie wersji na PlayStation trzy, którą zauważyłem, to naprawdę trochę inaczej to wygląda niż na PlayStation trzy. Na PlayStation trzy to naprawdę trochę lepiej wygląda, nie wiem czemu. To moim zdaniem, tak można powiedzieć, moim zdaniem, bo po prostu yy, dawno w tą grę grałem i tyle. Poczekajcie, ja teraz sprawdzę na chwilę O B S, jak tam wygląda sytuacja z mikrofonem. Nie no, działa dobrze, więc tutaj nic się nie dzieje. O, tutaj mój kursorek, dobra. Bo wolałem sobie tutaj sprawdzić, zawsze tutaj patrzę najlepiej, co się dzieje z nagrywaniem, ale działa dobrze. Okej. No i oczywiście tutaj jest to planeta kolorowa, jeśli ktoś wie, w tej grze tutaj prawie tych kolorowych map nie mamy. No ale No, to jest urok Ratcheta i Clanka, no niestety. Tutaj kolorowych planet tutaj prawie nie mamy. No i co tu mamy w sklepiku? Tak, nową broń, czyli Glove of Doom.
Hi there, Fuzzball.
Jeśli chodzi o tą broń, teraz nie kupuję, bo nawet mnie to nawet nie stać, więc wolałbym to zostawić te śrubki nawet na y, bardziej e, na bardziej takie potrzebniejsze rzeczy w grze, które są bardziej ważniejsze i też oczywiście wiadomo. To jest to będziemy pierwszą tą śrubkę, którą mamy i tutaj. I tutaj chyba nie tak musiało być. Czekajcie, weźmy sobie tą śrubkę, bo się przyda. Ale tutaj weźmy jeszcze. <gasps> Nie no! Najgłupsza śmierć w grze Ratchet and Clank, jaką zrobiłem. To jest najgorsza i najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem w tej grze. Znowu, dobra. Chyba od nowa będę miał te śrubki. Nie, nie będę miał tych śrubek, nic. Okay, więc idziemy dalej. Ale to była naprawdę głupia rzecz, co się stało. Ale właśnie tutaj, jeśli chodzi też o tą część, tutaj właśnie trochę tam pamiętam tych lokacji, gdzie są te śrubki, ale no, trudno pamiętać, kiedy to się grało, bo jak grałem, to byłem dzieckiem jeszcze małym. A ostatnio, kiedy grałem w tą grę, to oczywiście grałem u znajomego. Czyli pierwsza to ta śrubka. I oczywiście zdobędziemy jeszcze szybkiego pierwszego skill pointa i ostatniego nawet skill pointa. Więc zrobiliśmy... Nie, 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 nie spadamy znowu. Oczywiście tutaj na tych przeciwników najlepiej używać Pyrośtora albo właśnie użyciem blastera, ale to mi się nie przyda. Okej, no i oczywiście musimy zestrzelić około pięć albo dziesięć statków, jeśli pamiętam, bo to trochę dawno było. Tutaj patrzę, gdzie to będzie blisko. Okej, pierwszy statek, drugi statek. Tu leci trzeci i czwarty będzie. Widzę. Trzeci. To on chyba na górę idzie, więc tutaj go teraz nie zastrzelimy. Eee, trzeci, czwarty. Ej, to mi idzie teraz spoko. Myślałem, że będzie gorzej mi iść tutaj. Okej. Jeszcze chyba ostatni lub... A nie wiem jeszcze. Ta muzyczka jest świetna tej gry, naprawdę. To chyba... Nie, nie dawałem tej muzyki do intra. Która jest... Okej. Jeszcze chyba jeden. To już chyba będzie ostatni. Nie, jeszcze. To ile ja muszę zestrzelić tych strzał statków? Bo nie wiem.
Jeszcze ostatni, dawaj. To już musi być ostatni. No. Więc mamy planetę skończoną na sto procent, więc tutaj już mamy sobie tam. Oczywiście jest w tej grze kilka planet, gdzie możemy od razu zdobyć sto procent gry, ale wiadomo, ja tylko tutaj wam podaję lokalizację kilku śrubek złotych, a nie całkowicie całej, całej lokalizacji. O, ja jestem załatwiony. Dobra, to przejdziemy sobie później, a pójdziemy sobie teraz y, tam, czyli na tą stronę, gdzie będziemy mieli swingshota, bo mamy tutaj do zrobienia y, skonfrontować się z robotem Leauntem, czyli tym y, inspektorem, no i oczywiście przeszukać cały rejon Eudory, więc tutaj nasz cel będzie tutaj do zrobienia. Ja wezmę tutaj jeszcze Trespassera.
Use your Gadgetron Trespasser to unlock this security door.
No właśnie, w tej grze, w zagadkach mamy tak, że będziemy mieli nie tylko takie łatwe teraz, co tutaj mamy. O, właśnie mi się tutaj pomyliło, tutaj, o, przeszliśmy. Ale nie będziemy mieli tutaj trochę trudniejsze zagadki, gdzie będziemy mieli aż blokady. Więc tutaj blokady w tej grze są dość trudne. O, moją ulubioną pioseneczkę, którą uwielbiam. Zawsze, to jest taka piosenka, którą słucham zawsze codziennie, kiedy sobie oglądam sobie z Uszarda właśnie Ratcheta. To jest po prostu niezastąpione. Ja nie wiem czemu, ale tak uwielbiam serię Uszarda z tego Ratcheta, że cały czas tak się wciągnąłem do oglądania, że po prostu tak znudzę sobie raz na jakiś czas sobie puszczę następny odcinek i sobie kontynuuję. Ja pamiętam, że naprawdę to jest chora liczba u mnie, ale tak, to nie jest żart. Obejrzałem sto dwadzieścia, już nawet sto dwadzieścia sześć razy serię Usarja, playera, serię Ratchet i Clank. To już nie jest e, clickbait jakiś, po prostu to nie jest jakiś żart, to jest po prostu normalnie sto dwadzieścia cztery razy obejrzałem Ratcheta. O, chciałem się, dobra. sto dwadzieścia cztery razy, dlatego że e, jeżeli chodzi o tą grę, no po prostu nie ma się do tego przyczepić, po prostu jest dla mnie to gra sentymentalna, to wiadomo, darzę dużym sentymentem i o, właśnie mam te blokady i tutaj właśnie jeśli chodzi o tą grę, no to po prostu znaczy nie ma do tego przyczepić, po prostu gra jest po prostu dla mnie, nie ma nic do zmienienia, po prostu nie da się zmienić nic i po prostu gra jest po prostu wprost idealna, nawet, nawet i remake, remake też jest fajny, nie powiem, że nie, bo też oczywiście remake miał same swoje kłopoty. Oczywiście teraz mamy tutaj, scenka będzie przerwnikowa, więc oczywiście nie będę wam przeszkadzał.
You sure showed him.
I suppose I did.
Is your current occupation leaving a rotten taste in your mouth? Then you need to know about B T S, Blog Tactical Research Station. Hi, I'm Supreme Executive Chairman Drek, and we here at B T S are seeking motivated individuals to fill positions in these exciting careers. Grind boot tester, warhead assembly technician, mutant animal husbandry, robot repairman, suck cannon test dummy, and administrative assistant. So call B T S. Build our weapons while you build your future.
I'm calling B T S today.
Now we're talking. Did you see all the cool gadgets they're making? Let's go get some.
No, we must continue our search for Captain Qwark.
You're absolutely right.
I am?
Sure, we need to find Qwark. Although when we find him, wouldn't it be nice to be able to tell him where Chairman Drek is?
I suppose.
Well, we go to the space station and talk to the scientists. They work for Drek, so they're bound to know where he is.
I am unsure about your logic.
Ah, you think too much. Come on, let's go.
No właśnie, i teraz mamy, no oczywiście, czekajcie, muszę poprawić sobie mikrofon trochę. Eee, no właśnie tu dostaliśmy koordynaty do następnej ala planety, tak można powiedzieć, do e, właśnie do jakiegoś e, obiektu badawczego, nie pamiętam jak to się nazywało, no ale będziemy tam właśnie musieli przylecieć. No i no oczywiście teraz idziemy dalej. No i spotkaliśmy porucznika, który nie do końca chciał z nami walczyć, tylko po prostu, no przepraszam za takie słowo, co powiem, ale spierdzielił. Po prostu spierdzielił po prostu normalnie. No i co no, po prostu poszedł, gdzieś uciekł, bo wystraszył się nie Clanka, a Ratcheta, bo Ratchet właśnie go wystraszył, widzieliśmy tam go przecież z tym jego kluczykiem. No i no tak się zdarzyło. O Jezus, znowu wyrzuciłem przypadkiem. Jezus, dobra. No to uważać zawsze, bo jak tutaj jak zginę, jak są się stracę na, na tak, to wiadomo, są spore kłopoty. No i oczywiście teraz musimy za-, sprawdzić ten cały, te całe miejsce. No i właśnie tutaj, jeśli chodzi, tutaj właśnie przyszliśmy i jeśli chodzi o serię Ratchet and Clank, no to wiadomo, na moim kanale zobaczycie wszystkie części, które spróbuję wam nagrać. Teraz właśnie, jeśli chodzi o Ratcheta, to spróbuję wam nagrać około cztery lub więcej części, bo jeszcze mi chodzi o Size Matters, który nie do końca dla mnie przy, przypadł do gustu, bo to też wiadomo.
Wiadomo, taka, powiedzmy to, troszkę, jeśli chodzi o wygląd Ratcheta też właśnie, ja wam to pokażę kiedyś może na poście, to zobaczycie sobie, a przecież na poście wam kiedyś wyślę cztery wyglądy Ratcheta, albo nawet i pięć, bo wiadomo, tutaj najbardziej, którym się przyzwyczaiłem wyglądem Ratcheta, to jest w części z dwa tysiące szesnastego roku i tej części, więc tych pierwszych trzech części lub czterech nawet, tak, czterech, najgorszy wygląd Ratcheta, który jest w Ratchet Clank, serii Ratchet Clank, to jest nie w Rift Apart, bo Rift Apart to naprawdę fajny wygląd miał Ratchet, ale najbardziej, który wygląd był najgorszy dla mnie z serii Ratchet Clank, to chyba najbardziej z części na P S P. Nie chodzi mi o to, że wersja na P S P jest słaba, bo ja sobie te części ogrywałem, więc tutaj dla mnie tutaj e, serię Ratchet Clank ogrywałem nie e, raz, tylko kilka razy, a najbardziej w pamięć dodaje ta jedynka, która no po prostu ona jest niezastąpiona. Dla mnie jedynka jest po prostu najlepsza z wszystkich części. Po prostu dlatego, że mam sentyment do tej gry. Większy, większy sentyment niż myślicie. O, mamy do naboje do Pirośtora. Ale też właśnie pamiętam, kiedy wychodziła ta gra. Oczywiście jeszcze mnie już jeszcze nie było na świecie, bo gra wyszła w dwa tysiące drugim roku, a mnie jeszcze na świecie nie było, ja byłem w dwa tysiące dziewiątym, więc jeszcze tak do końca nie znałem tak do końca, czekajcie, bo mi tutaj pad zwariował, ale e, znam tą grę tak dobrze, że chciałbym e, sobie zdobyć tą platynową trofeum. Wiadomo też dlaczego, o Jezus, to tutaj załatwimy ich. Po prostu jeśli chodzi o serię Ratchet Clank, po prostu jestem wielkim fanem. E, trudno powiedzieć, która część mi się najbardziej podobała, bo jeśli chodzi o serię Ratchet Clank, to wszystkie po prostu uwielbiam. Dla mnie nie ma jakiejkolwiek rzeczy, ale najgorsze takie części, które najbardziej nie przypadały do gustu, to był chyba najbardziej e, trzech za jednego i za albo ta wersja na P S P, bo wersja na P S P, wiadomo, one były trochę gorsze, ale najlepsza część wszystkich to chyba ten Rift Apart, którego e, ja gra, grałem, a będę mógł sobie pograć, bo wersja wyszła na, wyszła na P C ta, a ja nie do końca sam wam nagram jeszcze tą część, dlatego że ten laptop, który ja używam, no nie do końca radzi sobie z nagrywaniem tej gry, nie, nie do końca radzi sobie z nagraniem tej gry, bo tam potrzebny jest naprawdę dobry komputer, nie jest to, naprawdę potrzebny jest dobry laptop do nagrywania, bo bez takiego, dobra, załatwiony.
E, po prostu potrzebny jest dobry laptop do nagrania Rift Aparta, bo tam trzeba mieć R T X-a i ja tam mam G T X tysiąc pięćdziesiąt, więc tutaj no nie do końca teraz sobie wam nagram, ale e, jak mówiłem, obiecuję i to na pewno obiecuję sobie, nagram wam wszystkie części. No i może i też pokuszę się na serię Jaka i Daxtera, ale to już na pewno nie na emulatorze, tylko na konsoli, bo no wiadomo, Ratchet i Clank wyszedł na e, jedyna część wyszła na P S cztery, czyli ta z dwa tysiące szesnastego roku i no, można w to zagrać normalnie przy użyciu yy, przy użyciu takiej subskrypcji PlayStation Plus Premium. To już się troszkę kosztuje i nie do końca jest to dobrym pomysłem, żeby grać na tym P S Plus Premium w tej części. Ale to tutaj mam przeciwników, mam tych przeciwników. Tutaj gdzie najbardziej ich. Tutaj mi się też nie takie trudne strzelanie, myślałem, że będzie gorzej. No ale po prostu jeśli chodzi o serię Ratchet i Clank, no to wiadomo, no dla mnie wszystkie części są takie same, po prostu nie ma inaczej innej rzeczy, która jest, jedynie może te dwie części, czyli Załoka Q i czterech za jednego, to one były takimi, powiedzmy to, troszkę słabszymi częściami, ale tak czy siak przy nich się też nie nudziłem, też nie grałem niestety, ale mnie oglądałem na YouTubie ten trochę gameplay, więc znam tą grę też i trochę, ale jeśli chodzi o najlepszą część, którą najbardziej wspominam i najbardziej uwielbiam, no to no po prostu jedynka. No jedynka po prostu w pamięć dla mnie idzie. No może też właśnie napiszcie w komentarzach, która jest waszą ulubioną częścią Ratcheta i Clanka, bo dla mnie e, trudno powiedzieć. Ja mam najbardziej kłopot e, między jedynką a dwójką, bo nie, najbardziej dwójka jest dla mnie sentymentalna, a jedynka jest dla mnie bardziej sentymentalna, a dwójka dla mnie bardziej dawała już styl strzelania. Tutaj, o Jezus, tutaj mamy tych strzelających. Tutaj właśnie też, ale też oczywiście zapraszam was właśnie nie tylko na mój kanał, ale i Popcornika, Quertona, Toroblagunę, no i też na kanał Gramy na Linuxie, bo u niego też są świetne filmy, u niego bardziej live są, ale też są mega fajne filmy, też naprawdę polecam u niego przejść się i tutaj też właśnie obejrzeć tam kilka live'ów. Ja właśnie tutaj jestem jednym z widzów, więc tutaj dla mnie no ten youtuber też jest fajny, nie powiem, że nie, ja też go lubię. Ale jeśli chodzi o takie granie, no to wiadomo, taki youtuber, który najbardziej tutaj najlepiej dwa bomby rzucić, lub trzy nawet, nie wiem ile.
Jezu, ja rzuciłem bombę przypadkiem, ale dobra. Eee, tutaj muszę dawać. I właśnie w tej części jeszcze co zauważyłem, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Eee, w tej części nie mamy ulepszenia broni. Jeśli chodzi o ulepszenie broni w tej grze, no to w tej części jeszcze... Myślałem, że to widzicie, ale e, właśnie w tej części e, nie ma jeszcze ulepszenia broni. Dopiero w drugiej części zaczynało się ulepszenie broni, jeśli chodzi o ulepszenie broni. I oczywiście jeśli chodzi o maksymalnie, o maksymowanie sobie gry Ratchet Clank na e, PlayStation cztery, którą ogrywałem sobie niejednokrotnie, bo ogrywałem raz, później drugi raz, trzeci, czwarty, piąty, ale kilka razy ogrywałem u kolegi, później zaczynałem u siebie grać, bo mam P S cztery, no to u siebie sobie odpaliłem sobie Ratcheta, no i wiadomo, była to gra, która wiadomo musi być w kolekcji platyn, bez platynowania tej gry no to nie będzie ani kolekcji, ani dobrej rzeczy. No wiadomo, że gra też nie jest długa, no to daję radę splatynować bez problemu, bo jedynie chyba najgorsze osiągnięcia jakie były, to osiągnięcia chyba na tym, na, w misji, gdzie robiliśmy, no to tam gdzie musieliśmy rzucić grawitronem, tak myślę, chyba tak, jak rzucaliśmy grawitronem, to tam były kłopoty wielkie, bo tam mieliśmy o, załatwiony. I za niedługo zdobędziemy broń, którą widzicie. No zaraz wam powiem, co to jest, ale to za chwilę, tylko bierzmy tyle mnóstwo zróbek, dwanaście tysięcy. Ej, no to super, udało nam się dużo zebrać. No i oczywiście to jest broń, którą będziemy używać, no i niejednokrotnie.
Sweet!
Gadgetron's suck cannon can vacuum up multiple enemies, then fire them out as high-caliber missiles. Caution, enemies must be small enough to fit inside the barrel.
No tak, zdobyliśmy Shock Cannon, czyli broń, którą będziemy używać w tej grze. Jest to broń, która wsysa przeciwnika, no i wystrzela wzdłuż innych przeciwników, więc tutaj ta broń jest mega dobra, ale no nie teraz jakoś na... Nie jest to dobra taka broń. Nie wiem, czy będę z niej korzystał, może będę korzystał, ale wątpię. Zobaczę, jak to wygląda w Quick Select. No jeszcze oczywiście mamy... Nie mamy tylu broni dużo, no ale za niedługo będziemy musieli sobie jakieś lepsze bronie sobie polepszyć, wiadomo. Dobra, ja na chwilę sobie cięcie.
Więc przepraszam na chwilę. Muszę na chwilę kończyć i zaraz do was przyjdę. Dobra, jestem yy, właśnie tutaj. Yy, dlaczego jestem w menu? No bo włączyłem zasilacz, bo za będę kończył. Bo już yy, właśnie yy, jesteśmy już na końcówce planetowej. No i oczywiście, jeśli widzicie, dlaczego jestem na menu, to widzicie, że są mocne spowolnienia gry. No i dlatego właśnie teraz jestem w menu, a dlatego, że już końcówkę już właśnie teraz będę kończył, no to wiadomo, no będziemy już kończyć odcinek. No oczywiście w nowym odcinku będziemy iść do Nebuli G trzydzieści cztery, więc oczywiście na pewno oczywiście będziemy tam iść. No i to no, w tym odcinku kończę. No i widzimy się w następnym odcinku z gry Ratchet and Clank. Ode mnie to wszystko. Dla was miło, widzę, widzimy się w następnym odcinku. No i co no, miłej nocki dla was, bo oczywiście nagrałem to w nocy, dla mnie to w dzień, więc papatki.